Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, kiedy podłączysz trzy myszki do komputera i będziesz ich używał jednocześnie? Ja też nie, ale od tego tu jestem, aby to sprawdzić. Wraz z moim przyjacielem Karolem podłączyliśmy do mojego komputera trzy różne myszki. W dwóch z nich zakleiliśmy laser, aby było nam łatwiej robić większe ilości kliknięć. W ten sposób przetestowaliśmy na różne możliwe sposoby. Począwszy od budowania, po PvP z youtuberem, do Bedwars oraz Debridge. Czy za tą metodę klikania otrzymamy bana? Przekonajcie się sami, oglądając ten film. Jeśli macie jakieś powolone rzeczy do sprawdzenia, to piszcie je w komentarzu, chętnie to sprawdzimy. A na ten moment zapraszam was na ten cudowny seans. Stary, jak to wyjdzie, jesteśmy mistrzami. Dawaj, 3, 2, 1. Nie, <laughs> to jest niemożliwe, stary. Robimy god bridge'a, nie? To musi być teamplay.
No. <laughs>
<laughs> Dobra, 3, 2, 1. No co ty gadasz, stary? Nie umiecie god bridge'a? Weźcie sobie ziomka i kurde, weźcie sobie trzy myszki. Żaden problem. Dobra, stary. To jest mocne. Musimy zbić teamplay of Skompione. Teamplay of Skapiona. I teraz będzie chodziło. Zobaczycie. Dobra. To co? 3, 2, 1. Nie! <laughs> Dobrze, piona! Ej, ale daleko zrobiliśmy tego.
Ty, a jakbym draga robił?
Nie, no co? Wow!
Mordo!
To on nie ma z nami szans, stary. Dawaj, niszcz mu łóżko. Nie, nie! Niszcz! Piękny teamplay, blij go! Nie, nie łapką! Jest, mamy to dobrze!
Dobrze, pięknie.
Ta, widzisz go? Tutaj. Widzisz?
No, bez kitu jest jakiś tam. No, bez kitu.
Ty, on jeszcze suba nie zostawił.
Nie, serio? Serio?
No.
Nie, to...
Zostaw suba, stary.
Przemyśl to. <laughs>
<laughs> Lecimy do niego! Elo, czekaj! Jest! Dawaj go! Nara! Lej! Ej!
Co się dzieje?
Co jest? Limit CPS-ów! Zaraz bana dostaniemy, stary! Zanim zobaczysz, co było dalej, to chciałem cię poinformować, że już wkrótce odbędą się beta testy Bedwars na moim serwerze podczas jednej z przyszłych transmisji na żywo. Zapraszam do śledzenia Discorda serwerowego, a teraz wznawiam ci film. Jestem ciekawy, czy łamiemy tym jakiś punkt regulaminu.
No makra nie mamy.
No nie, no makra nie mamy. Lecę, robię ladera, stawiam TNT i go lejemy.
Jasne. <laughs>
Co? Dobra. No nie, limit CPS-ów! Czekaj! Zabił się gościu.
To ja będę jedną myszką klikał teraz.
Dobra, ja biję one clickiem, nie? Dobra. Dobra, mamy to! Ej! Dawaj go!
<laughs> W szoku.
<laughs> Dobrze! O nie, ale to... Stary, czy to jest dla nas problemem?
W ogóle.
No właśnie. O proszę. Jeszcze raz. O proszę! Widziałeś, jak wyleciał? Nie możemy przedobrzyć, nie możemy przedobrzyć. To już jest 20, 30 nawet. Ej, dobra, czekaj.
Dobra, walimy go! Pa! Ej!
Celuj!
Nie!
Celuj!
Celuję!
<laughs> No to tu jestem w szoku, ci powiem.
Co?
Na Pixelu.
Dostał. Dostał. Dostał! Dobra!
Nie, nie.
Teraz go dociskamy.
Ja nie muszę nawet klepać już nic.
Dobra, uciekam. Jeszcze go wędką. Dobra, żartowałem. I teraz, i teraz.
<laughs> Sorry.
Ej, ale są lagi! Dobra. Dobra, dawaj go! Dziada śmierdzącego. Dobra. Dobra! No, jesteśmy nie do zatrzymania. Jak coś, to go, wiesz, ciulamy go. Dobra, spokojnie. I teraz walimy go.
Bijemy, bijemy!
Nie, dobrze!
Jest, git, git, git!
Kupuj refa, kupuj refa, kupuj refa, żeby się, wiesz.
Dobra, lecimy, dobra. <laughs> Sorki. My nie potrzebujemy takich rzeczy.
Dobra, bijemy go. O.
Dobra.
Dawaj go. Dobra, teraz musimy się wykazać bardzo mocnym skupieniem, stary.
Krzycz mi lewy albo prawy, to będę klikał.
Tak, tak, tak. Lewy? Znaczy prawy, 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 przepraszam. Dobra, stop, stop, stop. Dobra, lecimy. Będę pierwszy. Spójrzmy, co on robi. Dobra. Myk. Przygotuj się na prawy.
Dobra.
Prawy.
A, prawy. <laughs> Chciałem lewy klikać. Too easy, too easy. A.
Halo.
Uhu.
Ej, to jest na patyki z knokiem. To może być mocne. Prawy. Dobra, po ziomeczku. Będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy. Szykuj się na lewy, na lewy, na lewy. Prawy. Prawy, prawy, oj! Dobra, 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 nie! Oj, dobrze!
<laughs> Lecisz, lecisz.
On tutaj zabudowywuje. Prawy! Oj, dobrze!
Easy.
Dobra, wrócimy do siebie. Prawy. Dobra. I biegniemy. Gdzie masz drugą klawiaturę? <laughs>
<laughs>
Dobra, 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 Michael!
Oj, oj, tutaj trzeba skillofa. On w szoku.
I puść! Wow!
On niszczy.
Ale szybciutko!
Lotnicza.
Gdzie?
Co gdzie?
Gdzie jest opór, stary? Wygraliśmy, w ogóle gościu wyszedł. To musi się udać.
No.
3, 2, 1. Dobra, dobra!
Easy, easy.
Dobrze, że to było nie nad przepaścią. Dawaj go! Spokojnie. Dobra. Dobra, prawy. Wow, dobra. Lewym go. Ktoś tu leci chyba. Dobra, dobra, mamy.
No ludzie pouciekali.
No właśnie widzę. Boją się nas. Obawiają się triple mouse power. Tylko spokojnie, żeby limit się nie zrobił. Dobra, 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 nie ma problemu. O nie!
Oj, oj, oj.
Ale ja się tym w ogóle nie przejmuję. Nie, on tu chyba był. O, chyba, że to partikle.
Mi się wydawało.
Jest, był! Mówiłem, widziałem partyklesy! Ej, nie, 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 stop! Padamy, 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 padamy.
Co jest?
Chciałem rzucić fireball, ale się pogubiłem.
Co mi klikasz?
Ja nie mogę, na spokojnie. Zaraz będzie limit wysokości, więc już...
A. No i zestresowałeś mnie.
Dobra.
Siemano. Mordo.
No, <laughs> on nawet nie wiedział, co jest. Daj mi, daj mi.
A.
A, okej. Rozwalmy mu beda, rozwalmy mu beda. Super. <laughs> Nie.
<laughs> Takiej epilepsji dostaję, że to hit.
<laughs> Musisz być ready. I teraz.
Bi, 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 bi.
No nie, limit! Limit, limit, limit.
Ajajaj.
Chyba, że się wróci do siebie. Dobra, idź po prostu tam mostem, który zbudowaliśmy, no.
Dobra.
O! Wygraliśmy!
Pięknie.
Co tam?
O, stary, siema. Powiedz mi, możesz na chwilę na PvP, bo chcę sprawdzić, stary, nową metodę klikania.
Co jest? A jaka wersja?
1.8.9. Dobra, to dawaj. Bo chcę to sprawdzić, wiesz?
No.
Czekaj. Ale to jest... A możemy tak zrobić, żeby było na HP?
Nie, na HP nie.
A.
Ty kurwa, no las.
<laughs> Co? A o co? No nie, no co?
O! Chyba nie dostałeś?
Nie, nie dostałem bana, tylko mnie kiknęło. <laughs>
Co kurwa? Co? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Stary, wiesz co ja robię?
Właśnie, no nie wiem, jakbyś nawalał stary dwa przyciski.
Stary, ziomek siedzi koło mnie, ziomek siedzi koło mnie, nagrywamy teraz film, mamy stary trzy myszki podłączone i robimy łącznie 40 do 50, no 40 CPS-ów robimy, rozumiesz to?
Ach. Aha.
Stary, to co my robimy, to jest totalny pogrom, nie? W sensie, ja nie wiem jak to nazwać.
No to jakby nie da się opisać tego słowami.
To jest tak zabawne, jak widzisz, jak ci ludzie latają.
No.
Fakt faktem, CPS-y aż takiej dużej różnicy nie robią od któregoś tam, że tak powiem, momentu, ale to, co my robimy, to jest mistrzostwo świata, nie?
Naprawdę, oni teraz powinni specjalnie pod nas dać punkt w regulaminach każdego serwera, że to powinno być zabronione.
Dobra, patrz.
Pyk.
Pyk, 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 pyk. <laughs> Masz, zniszcz sobie beda.
Dziękuję.
Super. Dobra, zabij go, ty go zabij.
Dobra.
Ja nakierowywuję. Ej, stop, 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 nie klikaj! Ja współczuję starej administracji, bo oni teraz mają na czacie na pewno spam, że my mamy jakieś cheaty czy coś w tym stylu. No bo ciągle im pewnie wyskakuje komunikat, że mamy CPS-y jakieś za duże. Ale lecimy już do ziomeczka, wyjaśniamy go, koleżkę. Dobra. Kolejnego będziemy... O, nie ma go tu.
No, <laughs> ja piernicę.
Jest tu... Nie, nie ma. Nie ma ziomka. O nie, o nie, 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 nie.
A spokojnie!
No wiem, że dam radę.
Jakby nie ma czym się przejmować.
Proszę. Dokładnie. Aby tylko limit CPS-ów nas nie złapał.
No, to jest taka czarna zmora.
Tak. Cheaterów. Bo jesteśmy cheaterami.
Nie.
Nie, no w sumie nie. Dawaj, stary.
O kurde!
Pomagaj.
Nie.
Nie, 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 nie. Nie.